Cześć, z tej strony Aleksandra Olbryś, a razem ze mną jest Aleksander Pawlak. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, czy lepszym wyborem będą monety czy sztabki i od czego to zależy. Decydując się na inwestycje w złoto, musimy mieć gdzieś tam z tyłu głowy, że przyjdzie w końcu moment na spieniężenie tej inwestycji. I z tej perspektywy, czy lepszym wyborem są sztabki czy monety?
No, tak zupełnie szczerze, to nie ma to większego znaczenia. To znaczy bez żadnego problemu sprzedamy i sztabkę, i monetę tak naprawdę na całym świecie. Znaczy jeśli mówimy tutaj o złocie inwestycyjnym, o sztabkach z mennic akredytowanych przez LBMA, czy o monetach bulionowych, czy o monetach historycznych, bez żadnego problemu te najpopularniejsze produkty sprzedamy na całym świecie jako właśnie złoto inwestycyjne. Więc to, czym bym się kierował tutaj przede wszystkim, to w przypadku sztabek rozpoznawalnością producenta, czyli tutaj marka ma znaczenie. W przypadku monet, no to znowu im popularniejsza, bardziej znana moneta, tym będzie łatwiej ją gdzieś dalej odsprzedać.
W takim razie, jacy są najpopularniejsi producenci, jeżeli chodzi o sztabki, a jacy, jeżeli chodzi o monety?
Najłatwiej może zacząć od monet, no to mówimy tutaj o najpopularniejszych monetach bulionowych. To jest Brytania, to jest australijski kangur, to jest wiedeński filharmonik, liść klonu i Krugerrand. To jest ta piątka, która jest rozpoznawalna absolutnie na całym świecie. Każda instytucja, każda firma, która zajmuje się obrotem złotem, z przyjemnością odkupi od nas te monety i da nam w zamian lokalną walutę, gdziekolwiek by nas nie poniosło. Jest to bardzo komfortowa pozycja z tej inwestycyjnej perspektywy, z tego względu, że to jest te pięć globalnych rozwiązań. W momencie, kiedy mówimy o sztabkach, jest to troszkę bardziej złożony temat, natomiast na pewno jest to też uzależnione geograficznie. Czyli na przykład kiedy mówimy o mennicy PAMP, to w Europie może ona nie jest najbardziej popularnym rozwiązaniem, natomiast cieszy się bardzo dużym uznaniem i popularnością w krajach arabskich i w Stanach Zjednoczonych. Jeśli mówimy o takich stricte globalnych graczach, no to na pewno należałoby wymienić Valcambi, które jest jedną z największych rafinerii na świecie, która dostarcza to złoto absolutnie, absolutnie wszędzie. Są też inni gracze, nie wiem, Argor Heraeus chociażby, Perfmint produkuje swoje sztabki, więc jest tam szerszy wybór, natomiast faktycznie warto kierować się tym, żeby ta sztabka była możliwie znana, możliwie popularna, żeby po prostu nie mieć problemu z późniejszą sprzedażą.
Często też się mówi o tej akredytacji LBMA, że ona ma dosyć istotne znaczenie. Pytanie, jak jest w rzeczywistości, jak jest w praktyce?
To jest istotne, ale to nie jest aż tak istotne, jak się o tym mówi. Znaczy mówiąc wprost, to jest bardzo ważne przy obrocie instytucjonalnym, przy obrocie giełdowym, Bo wtedy instytucje czy banki centralne na przykład mają gwarancję, że to są takie sztaby, jakie być powinny. W momencie, kiedy mówimy o inwestycjach stricte indywidualnych, no to nie jest aż tak istotne. Weźmy chociażby przykład Münze Österreich, mennicy austriackiej, która nie ma akredytacji z tego względu, że nie produkuje sztabek. To jest jedyny powód, dla którego Münze nie ma tej akredytacji. Oni po prostu nie produkują własnych sztab na rynek giełdowy, więc nie mają tego, no bo nie mają jak tego dostać tak naprawdę. Więc warto o tym pamiętać, bo w dalszym ciągu Wiedeński Filharmonik to jest absolutnie top inwestycyjny, zwłaszcza w Europie. W Europie to jest absolutnie jedna z najważniejszych monet. Na świecie oczywiście również. Natomiast no znowu tutaj idąc tą geografią, no na przykład w Stanach Zjednoczonych orzeł z bizonem cieszą się większą popularnością niż u nas. No jest to w pewien sposób naturalne, ograniczone też logistyką. Więc jest to ważne, natomiast nie jest krytyczne.
A jeżeli chodzi o certipaki, powiedzmy mamy taką sytuację, że możemy korzystnie kupić sztabkę, która nie posiada certipaku, jest to powiedzmy sztabka PAMP. Czy warto, czy byś jednak zrezygnował z takiej inwestycji?
Przede wszystkim ostrożnie w tym znaczeniu, że co to znaczy atrakcyjna cena. Jeśli mówimy o atrakcyjnej cenie, czyli na przykład, nie wiem, 1% taniej czy 2% taniej niż nasza oferta na stronie, no to pewnie warto zwrócić na to uwagę. Natomiast bardziej atrakcyjna może z kolei wzbudzić dalej idące podejrzenia. No a teraz dlaczego? No, w każdej chwili i dosyć, dosyć regularnie, na przykład my jako Tavex oddajemy mennicom na przetop część złota, które skupiliśmy. Czyli jeśli skupiliśmy dużo właśnie sztabek, na przykład bez certipaków, no to złoto jest odsprzedawane dalej mennicom, więc to złoto dalej krąży w obiegu. No i to, co jest istotne, to jest to, że nie ma powodu, żeby dawać jakąś szczególną okazję na taką sztabkę. Ona faktycznie powinna być tańsza i w skupie też proponujemy niższe stawki za takie sztabki, z tego względu, że nie powinniśmy ich sprzedawać dalej jako pełnowartościowy produkt. To jest dalej czyste złoto, więc nie ma problemu, żeby to odsprzedać. Natomiast no nie jest to już dalej sztabka w pełnym tego słowa rozumieniu. Każdy, kto inwestuje, raczej woli otrzymać sztabkę w certyfikacie, poprawnie zapakowaną, a nie coś niepełnowartościowego.
No właśnie, ogólnie początkujący inwestorzy mogą się zastanawiać właśnie, jak mają zweryfikować autentyczność takiej sztabki bez wyciągania jej z certipaku. No i to jest dosyć Istotny argument osób, które wolą inwestycje w monety, właśnie pod kątem tej weryfikacji autentyczności, więc jak to wygląda w przypadku sztabek w certipakach?
To warto podkreślić, że w domowych warunkach łatwiej weryfikuje się monety, to jest bezdyskusyjne. Jakby tu z tym polemizować nie można. Jeśli mówimy o sztabkach, to bardzo skuteczną metodą, znaczy my stosujemy tutaj dwa podstawowe narzędzia, to jest waga magnetyczna i spektrometr. Spektrometr oczywiście w przypadku zapakowanej sztabki zbyt głęboko tej sztabki nie sprawdzi, natomiast jest to z reguły wystarczający odczyt, zwłaszcza właśnie w połączeniu z wagą magnetyczną, która pokazuje nam, jak ta sztabka reaguje na magnes. Oczywiście oprócz tego należy sprawdzić jej wymiary, no i wagę. To, co też należy podkreślić, to to, że jeśli mówimy o podrobionych sztabkach, no to one nie są podrabiane, uncjowych na przykład. Uncjowa podrabiana sztabka nie jest podrabiana wolframem, bo to jest bardzo drogie i skomplikowane. Jakby często ludzie, którzy mówią o podróbkach wolframowych, myślą, że nie wiem, idę do sklepu z wolframem, kupuję sobie wolfram i ukleję z niego sztabkę. No nie, to tak nie działa. A jeśli mówimy o tych legendarnych prętach wolframowych, to one są w tych 400-uncjowych sztabach, a nie w uncjowych sztabkach, którymi na co dzień obracamy. Te uncjowe sztabki podrabiane z reguły nie trzymają wagi ani wymiarów. Gęstość złota jest dość trudna do osiągnięcia i z reguły to jest jakiś tam stop miedzi w kolorze złotym. I ta sztabka jest po prostu bardzo gruba w porównaniu do autentycznej, więc już po wymiarach bardzo często jesteśmy w stanie zweryfikować sztabkę, nawet przez certyfikat jesteśmy w stanie sprawdzić wymiary samej sztabki i porównać ją na przykład ze stroną producenta i już to nam powie z bardzo dużą dozą pewności, czy wszystko jest w porządku.
Tutaj też pozwolę sobie naszych widzów odesłać do filmu w naszym kanale, na którym właśnie dokonaliśmy takiej weryfikacji. Możecie też zobaczyć, jak wygląda taka podrobiona sztabka obok na tle prawdziwej. A powiedz mi, powiedzmy, weźmy sobie taką sytuację. Mamy do ulokowania w złocie 30 tysięcy. I teraz pytanie, czy lepszym rozwiązaniem będzie na przykład 100-gramowa sztabka, czy jednak kilka mniejszych produktów i tutaj dywersyfikacja też w obrębie, czy to będą sztabki, czy monety?
No jak ja bym miał 30 tysięcy złotych zainwestować tu i teraz, to kupiłbym 3 uncjowe monety i dopełnił do 30 tysięcy jednogramowymi sztabkami. No i teraz dlaczego? Z tego względu, że nigdy nie wiemy, jaką kwotę tu i teraz będziemy potrzebować. A więc jeśli będę potrzebować za miesiąc z jakiegokolwiek losowego powodu 10 tysięcy złotych, no to odsprzedam jedną monetę i nie mam z tym żadnego problemu, co z tym dalej zrobić. Więc Tak, to jest, jeśli miałbym rekomendować dla konkretnej kwoty 30 tysięcy, to poszedłbym w tę stronę. Jednogramowe sztabki są zawsze fajnym uzupełnieniem tutaj każdego portfela złotego.
Trochę już podjęliśmy temat tego czynnika cenowego. Pytanie, czy w przypadku jednouncjowych produktów lepszym rozwiązaniem są sztabki czy monety? Pod kątem właśnie opłacalności.
No więc porównując uncjową sztabkę do uncjowej monety, no to jakbym miał tak bardzo prosto powiedzieć, to sztabka będzie nieco tańsza, produkcja sztabek jest tańsza, łatwiej się jej produkuje, dzięki czemu za gram czystego kruszcu wychodzą one taniej niż monety. Natomiast podstawową zaletą monet jest właśnie ta łatwość weryfikacji, to, że możemy sobie wyjąć, obejrzeć, pomierzyć dokładnie. Faktycznie to jest coś, co często do klientów, do inwestorów przemawia. Więc to jest ta fundamentalna różnica między właśnie uncją sztabką, uncjową monetą.
No właśnie, tutaj pytanie też, czy przy późniejszej odsprzedaży możemy liczyć na wyższą kwotę za monetę niż za sztabkę? Jak to wygląda?
Z reguły tak, ten spread jest dosyć zbliżony, czyli ta różnica między ceną sprzedaży a ceną skupu. Różnica w obu przypadkach jest zbliżona, natomiast w przypadku sztabek będzie ona po prostu na nieco niższych pułapach niż w przypadku monet.
Czyli tak naprawdę wszystko zależy od tych indywidualnych preferencji.
Tak, natomiast warto też zwrócić uwagę na przykład, no tutaj w Polsce bardzo ważna jest kwestia, powiedzmy, jak to wygląda na przykład w Wielkiej Brytanii, czyli tego, że przykładowo w Wielkiej Brytanii zwolnione z podatku dochodowego są tylko monety z nominałem funta. No więc z perspektywy brytyjskiego inwestora najlepszym rozwiązaniem są monety, zwłaszcza Brytanie. Jeszcze inaczej to wygląda w Norwegii, gdzie monety są zwolnione z VAT-u, a sztabki są obłożone podatkiem VAT, więc tam rynek wtórny nawet na sztabki za bardzo nie istnieje. Więc jeśli mamy jakieś takie swoje lokalne uwarunkowania, no to warto się ku nim pochylić. Często w tych lokalnych uwarunkowaniach wygrywają monety. Natomiast jeśli mówimy o polskim rynku, polskiej sytuacji, która jest tożsama z unijną, bo tutaj regulacje są w zasadzie odgórne z Brukseli, no to nie ma to znaczenia, czy to będzie moneta, czy sztabka.
No właśnie, jeszcze mam takie pytanie, bo no w branży jesteś już od x lat, na pewno właśnie miałam powiedzieć, że w dwóch cyfrach na pewno liczonych.
10.
I teraz pytanie, co częściej wybierają klienci?
W Polsce dominują monety. Myślę, że tutaj głównym elementem jest ta możliwość weryfikacji. To, że możemy ją wyjąć z kapsla, dokładnie zmierzyć, Też trochę bardziej pocieszyć się tą monetą. Faktycznie nie musimy tego robić przez plastikowe opakowanie. Natomiast globalnie nie ma takiej konkretnej reguły. Tutaj sztabki pełnią bardzo ważną rolę, zwłaszcza przy dużych inwestycjach, czyli kiedy mówimy o inwestycjach kilogram w górę. Często klienci wolą właśnie na przykład, nie wiem, 10 100-gramowych sztabek. Jest to często bardziej praktyczne i efektywne kosztowo. No i przy małych rozwiązaniach, tak, jeśli mówimy o zastosowaniach prezentowych na przykład, to często 5-gramowa sztabka prezentuje się dużo lepiej niż mała moneta.
No tutaj też znowu pozwolę sobie odesłać do naszego filmu, jeżeli jesteście na etapie poszukiwania jakiegoś unikatowego prezentu, to mamy dla Was kilka naprawdę ciekawych propozycji.
No sezon weselny w pełni, a nic bardziej nie cieszy niż koperta ze sztabką złota.
<laughs> Dokładnie tak. Aleks, bardzo dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę. Was oczywiście zachęcam do subskrybowania z dzwoneczkiem i lajkowania. A jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania do nas, to do zadania ich w komentarzu. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Dzięki bardzo, do zobaczenia.